Witam wszystkich. Aktualizacja borówki amerykańskiej. Uprawa w donicach. Sztuk cztery. Największa ma ponad siedem lat i ponad dwa metry. Może nawet dwa i pół. Razem z donicą. To ma pięć lat. Prawie. No i tamte trzyletnie. Mamy dzisiaj drugi czerwiec. U mnie już borówka amerykańska przekwita. Częściowo jeszcze gdzieś tam kwiatki się pojawiają. W większości już są owocki. Jeszcze malutkie, bo dopiero się rozwijają. Ale też czuję, że w tym roku będzie multum owoców. W donicach ciężko jest nawozić obornikiem albo czymkolwiek borówkę amerykańską, więc ja podlewam gnojówką albo z pokrzyw, albo z jakichś innych roślinek. I w ten sposób fajnie mi owocuje borówka amerykańska. Oczywiście pierwszy raz jak wsadzałem, no to wiadomo, dodaje się obornik, porządna dawka, a później to albo można po prostu podsypywać w granulkach obornik, albo po prostu tak jak ja daję właśnie, podlewam gnojówką. To jest ten największy krzak, siedmioletni. Ma multum owocu, naprawdę. One są jeszcze malutkie, bo dopiero przekwitły. I może na kamerze tego nie widać, ale za jakiś czas, jak wam pokażę, będą ich dziesiątki. Może nie setki, ale wiele dziesiątek. Borówka amerykańska, amerykańska jest to bardzo wdzięczny owocek, zdrowy. Jak każdy chyba próbował, to wie, że jest pyszna. Jest na pewno słodsza niż jagoda kamczacka, aczkolwiek jedna i druga Są wspaniałe, no i smaczne. Warto w swoim ogrodzie mieć przynajmniej po kilka sztuk. A jak ktoś nie ma ogrodu, to zobaczcie sobie, że można mieć w donicach i to niezłe sztuki, ponad dwumetrowe, a te mniejsze też mają półtora metra gdzieś. Najmniejsza jest ta trzecia, no może metr trzydzieści wysokości, ale owoców też sporo. Tu jest nawet tabliczka na jednej Blue Club, odmiana borówki. Jest to wysoka boróweczka. Też multum owoców. Dzięki za uwagę. I kolejna aktualizacja pojawi się za jakiś czas, jak podrosną borówki. Może pokażę zasilanie borówką, w jaki sposób robię, bo nie tylko gnojówki robię z pokrzyw, ale też z mleczy i innych roślinek. Wszystko ekologicznie.